To jest nowa część. Że to ma potworne luzy. No dobra, ruszamy. To za jakiś czas. Najpierw Goślina. To jest niesamowite, że w Czerwonaku istnieje ulica Portowa. Ale jest to jakaś przystań i zmierzamy w stronę rzeki. Dzisiaj rzeczka z drugiej strony. Zobaczymy, jak blisko uda się podjechać. Okej, trafiliśmy chyba w pierwsze miejsce ciekawe. Tutaj jest jakiś słup podpinany od prądu, a pod nim jakiś betonowy blok. Ja się zastanawiam, czy on służy stabilizacji, czy tam można wejść. A nie, to jest jednak tylko takie zbrojenie. Jedźmy dalej w stronę murowanej Gośliny. Na własną odpowiedzialność. Ojejku. Dobrze, trzeba, trzeba to jakoś obejść. Tym dołem to nie wygląda za dobrze. Wygląda to tak, a z kolei można jechać też tędy. Także wolę chyba układ, w którym podprowadzam sobie rower pod górę kawałeczek, a potem mam łatwiej niż odwrotnie. O. Jest. I to mi się łączy fajnie z tą drogą. To był dobry wybór. No, tutaj to mi się osrał, żeby tak przejechać. Tak mocno osrał. Okej, już dojeżdżam do silosu Czerwonak. Tutaj znalazłem takie bardzo fajne boisko. Chyba dosłownie pośrodku niczego. Jest takim pięknym budynkiem i tam silosem, do którego się za chwilkę spróbujemy zapuścić. Tymczasem kilometr numer czternaście. Uhu! Jazda. Okej, to miejsce jest naprawdę niesamowite. To jest tą wspaniałą wieżą. Okej, oczywiście, że postanowiłem wleźć na sekundkę, żeby zobaczyć między innymi to w całej okazałości. Piękne miejsce. Ma taki specyficzny klimat i generalnie jest jak taki moderny zamek. To jest wspaniałym wyjściem na fosę. Nie, oczywiście żarcik. Tam są jeszcze piętra do góry, ale tak się zastanawiam, czy tracić na to, na to czas, bo generalnie tam będzie tak samo pusto. Tam jest narysowany kuc.
To chyba wystarczy. W ogóle wydaje mi się, że udało mi się troszeczkę wycwanić, ponieważ Google podpowiada, żeby przejechać tę fajną rowerówkę i dołączyć do kolejnej tam nad Wartą. Tylko że trzeba przejechać ulicą koło przejazdu kolejowego, który gdzieś tam wystaje. Są te biało-czerwone pale. I mam wrażenie, że udało mi się ominąć ten odcinek uliczny, znajdując jakąś boczną ścieżkę tylko. A za chwilę zobaczymy, jak rozwiąże się problem z torami kolejowymi. Okej, ten przejazd będzie naprawdę szalony. To jest zjazd tam na dół i tam dalej pod górę. O, tutaj. Trzeba zrobić takie ziu i ziu. Na trasie jest dużo korzeni, także schowam telefon i podjadę sobie tam pomalutku. Okej, sprawdziłem wszystko w Google Mapsie. Okazało się, że tamten przejazd kolejowy, który jest tam, on się zawija tak, że leci równolegle z ulicą, więc my nie musieliśmy go przekraczać właściwie wcale. Czyli całe życie jeździłem tamtą ruchliwą ulicą, która jest wąska. Nie jakaś turbo wąska, że się nie mieścimy wszyscy, ale tak wąska, że no ciężko manewrować, jak ktoś idzie naprzeciwka. I niektórzy zapominają, że muszą mieć metr odstępu od rowerzysty, w razie jakby tam najechał na dziurę czy coś, żeby po prostu człowieka nie zabić, wiadomo. No i znalazłem taką drogę, bo generalnie przy tej budce jest już podjazd, że to jest niby ten ostatni według mapy. Tam trzeba wjechać koło tych dwóch drzew na samym środku i wtedy tutaj w prawo przez przejazd kolejowy i tam gdzieś dalej dopiero można się wbić właśnie tam, gdzie przejeżdżaliśmy przed chwilą. A tutaj jedzie autobus miejski. Także bardzo się cieszę, bo udało się wycwanić. Dużo stresu teraz będzie odchodziło przy podróżach w stronę Murowanej Gośliny, a to się bardzo przyda, ponieważ tam są szlaki kościołów drewnianych, które są wspaniałe i z chęcią je pokażę, jeżeli wszystko będzie sprawne. Bo na razie historia tej korby jest taka, że raczej poleci na reklamację, bo jest w takim stanie, że... Ech, no tragedia, robi straszne ósemki, łańcuch z niej spada, jak się trochę poluzuje. Te, te kliny trzeba było wbijać młotkiem, czego się nie powinno robić, bo ostatnio tak korbę zepsułem, ale inaczej się po prostu nie da i tu już przestało chociaż latać mocno, tylko lata umiarkowanie. Ciężka akcja. Tutaj mam bardzo ciekawy offroadowy smaczek i spróbuję go sobie teraz przejechać. Szykana od lewej do prawej, z hopą po środku. Wspaniały spowalniacz. A tutaj jakiś piecyk i chyba jeziorko. Tylko jest to teren prywatny, więc nie chcę się tu wbijać. Komuś robić grandy, ale myślę, że jak wyciągnę rękę do góry, to potem sobie na nagraniu zobaczę, co tam jest. Jejku, dosłownie sto metrów dalej dzieje się rzecz, o której właściwie chciałem wspomnieć przed chwilą, bo słyszałem jakiś rok temu od kolegi, że coś tam w Czerwonaku jest planowane, żeby zrobić kolejny przejazd nad rzeką. Tu jest chyba jeden element i tam coś powstaje na kształt drugiego. Także bardzo fajnie. Bo między Mostem Lechickim a Biedruskiem to jest jakieś właśnie kilkanaście kilometrów, kiedy ta rzeka nie ma nad sobą żadnego przejścia. W tym miejscu byłoby git. Dałbym trochę wcześniej, ale to też będzie spoko. Okej, spoko. Czyli to jest znak już w Owińskach. Jedynie w gminie Czerwonak. Ale jest to kładka pieszo-rowerowa, dobrze, coś, coś wyniuchałem. Także można spokojnie objechać i próbować się kierować Na murowaną Goślinę oczywiście z lekkim opóźnieniem. Zgodnie z mapą udało się dojechać do gorzelni w Owińskach. No, miejsce wygląda bardzo fajnie. Ale to jeszcze nie murowana Goślina. Tam w ogóle stoi Cinquecento. Bardzo fajne, niebieskie, z takim, z taką narzutą na tylnej części dachu. To jest ta gorzelnia od tyłu. Hihi. Bliźniaki. Tylko tamten pewnie w lepszym stanie, bo nie ma tej gównianej chińskiej korby. No dobrze. Prawie się wgramoliłem pod tę górkę. Niestety korba zaczęła mi robić fikołki. Tak mocno zaósemkowała, że łańcuch wszedł nie w ząbki, tylko na niej i myślałem, że się tak coś strasznie zapiaszczyło i zapiekło. Już mam po rowerze. Ale trzeba przywyknąć. Takie usterki się zdarzają kilka razy dziennie. A też korba ewidentnie do wymiany. Zaraz sobie obejrzymy rynek. O, budynek. O, godzina piętnasta pięćdziesiąt pięć. Ciekawe, co się stało. No już cichutko. Ja już wygasam, może jakiś test syreny. Ale chyba się do źródła zbliżam, także... Ciekawe, ciekawe.
W ogóle zdałem sobie sprawę z jednej rzeczy. Dzisiejszą podróż muszę zaplanować tak, aby nie było szybkiego powrotu, bo czasem tak się zdarza. Wyjedziesz gdzieś daleko, wracasz po prostu najszybszą drogą, żeby sobie pozapierdzielać i nadrobić czas. Ale z tą korbą, znowu mi łańcuch przed chwilą spadł. Od jechania za szybko, czyli pewnie z dwadzieścia na godzinę. No nie da rady, więc trzeba uważać. Ale to jest pięknie. Słońce, cisza. Sołectwo Boduszewu. A tymczasem mam wrażenie, że jeżeli pojedziemy do Zielonki, no to trafimy do puszczy, do której chciałem was dziś również zabrać, bo godzina jest dość młoda. Także nie jest tylko korzystać. Yeah. Niestety nie mogę się nazbyt cieszyć tym wspaniałym wydarzeniem, ponieważ korba to jest naprawdę ostatnia wyprawa z tą korbą. W ciągu na dystansie stu metrów łańcuch mi spadł z niej trzy razy. Z bezsilności po prostu rypnąłem rowerem o ziemię i złamałem kawałek hamulca. To jest najgorszy syf, jaki kupiłem w życiu. Serio, jak się porządnie zamachnę nogami, czyli po prostu będę chciał przyspieszyć, skończy się tak, że będę zbierać ten łańcuch z ziemi. Na byle podjeździe, na byle czym, co wymaga odrobiny siły, także powodzenia z tą wyprawą po lesie. Jest godzina szesnasta trzydzieści trzy, zdam raport, kiedy mi spadnie łańcuch. Obstawiam, że w ciągu dziesięciu minut. Życzcie mi szczęścia. Ale widoki są przepiękne. Mam całe czarne dłonie, ale trzeba oddać, że widoki są przepiękne. Na razie od pięciu minut jadę bez awarii łańcucha, bo chyba wykminiłem sposób. Muszę naciskać równomiernie ten miękki mechanizm, który, na który się nie da stanąć tak, żeby to był równomierny nacisk, więc muszę po prostu zrobić skokową rzecz, żeby kompensować to z tej strony, bo jak z tej nacisnę za mocno, to zębatka robi się zbyt krzywa, łańcuch się z niej zwija. Jak się zablokuje z przodu, to jeszcze pół biedy. Jak się zablokuje z tyłu, to się, z tego co zauważyłem, zapieka między ramą a zębatką. Także powodzenia z siłowaniem się z tym. Przejechaliśmy właśnie przez Kamińsko i jedziemy w stronę dywiz- dywizjonu rakietowego, przynajmniej jego pozostałości, które gdzieś powinny być nieopodal w tym lesie. Okej, bardzo fajna akcja, bo zjechaliśmy z głównej drogi. Tu jest jakieś takie drewniane coś, wygląda troszkę tak osadowo. Tam gdzieś jest strzelnica byłego dywizjonu rakietowego. Okej, to jest to parę minut, gdzie ten rower zaczynam po prostu prowadzić, ponieważ no, nawierzchnia wygląda tak, jak wygląda.
Na piachu generalnie lepiej z tymi wąskimi oponami nie osiągać jakichś dużych prędkości i w ogóle nad nim nie jechać. Jak już musimy się przebić przez las, to właśnie lepiej zejść i go przeprowadzić. A jak już chcemy się z impetem chociaż wbić w ten piach, no to tip jest na to taki, żeby się rozpędzić do takiej bezpiecznej prędkości, wiadomo, najlepiej tak jak po prostu jedziecie, nie zmieniając tego. I co? I nie pedałując na wolnobiegu po prostu w ten piach się wbić i skupić się w stu procentach na korekcie to do jazdy, bo tak wąskimi oponami można się na luzie zakopać i wywrócić. Grawitacja szybko wam przypomni o swoim istnieniu, także o to się nie musicie martwić, tylko trzeba uważać. Okej, udało nam się dotrzeć do jakiejś wieży i tutaj podejście wygląda już dużo lepiej, tylko ech, cofamy się znowu w stronę murowanej Gośliny, idąc właśnie tam w prawo. Dlatego się wpierdzielę tutaj i zobaczę, jak wygląda ta... Ej no. Taka rasowa strzelnica. Nawet jakieś uprawy leśne zaczęli tu robić. No jest spoko, jest spoko. Także chyba nie będę się tam pakował. A tam dalej gdzieś Google podpowiada, że jest sam dywizjon rakietowy, bo tu mieli jedynie strzelnicę. No dobrze, dywizjon rakietowy wygląda tak. Jest jakaś dziura w płocie i strasznie kusi, żeby przez nią wejść. Wiecie co, w sumie jeszcze troszkę puszczy zostało do zwiedzenia, także na ten moment chyba sobie daruję, zwłaszcza że składacinio nie jest w najlepszej formie dzisiaj przez tę pieprzoną korbę i przez to, że... Wydaje mi się, że Jubilat jest takim totalnie polonezem wśród rowerów. Polski średniej jakości, ale generalnie jako tako sobie radzi. Kiedyś chwaliłem, że bezobsługowy, że debil może na nim jeździć i niczego nie musi generalnie naprawiać. Chińska korba by go poskładała. No to też nie jest jego wina, no po prostu część się zużyła po tych trzydziestu sześciu latach, jak on sobie tak wesoło jeździ po świecie, ale chińska korba okazała się rzeczą, która mi uświadomiła, jak bardzo można zepsuć stal. Serio, to jest podobny stalowy element, on jest jak z plasteliny. Się tak gnie w środku. Dziecko by to mleczakiem w sumie wygryzło dziurę nawet, tak by się postarało. Godzina czternaście. Spadł. Ale spadł do środka. Okej. Udało mi się dotrzeć pod pomnik pana Ryszarda Walerycha. Jest to przepiękny rower z tą lepszą korbą. Ja mam tę gorszą, tutaj jest ta lepsza. Dowiedziałem się, że ten człowiek zginął pod kołami samochodu prowadzonego przez e, pijaną kobietę. To jest e, kolejny statement w ramach tego formatu podróżniczego. Jeżeli wsiadacie po substancjach odurzających do samochodu, takich na, właśnie na zasadzie alkoholu, narkotyków, e, to to nie jest to, że powodujecie wypadek i ktoś tam nieszczęśliwie zginie. Jesteście zwykłymi mordercami i warto mieć to na uwadze. Dlatego tego nie róbcie. Półtora tonową bronią można zabić i to jest jakby jeden z wielu pomników. A kary za takie incydenty są skandalicznie niskie, jeśli chodzi o Polskę.
Pamiętam, że ktoś mi opowiadał, że niestety jakiś dalszy członek jego rodziny zginął pod kołami samochodu właśnie, prowadzonego z nadmierną prędkością, co również jest potencjalnym e, próbą morderstwa w moich oczach, no bo od tego są zasady, żeby ich przestrzegać. Prowadzi się prawie dwutonowy pojazd, tym można zabić. Ale właśnie był taki case, że ten człowiek zabił niespełna osiemnastolatka i po ośmiu latach jakby mógł sobie wystartować po raz kolejny o prawo jazdy. Po prostu miał zakaz prowadzenia samo pojazdów motoryzowanych na okres ośmiu lat. Także incydent się zadarzył w dwa tysiące trzynastym roku i od ten człowiek od roku z powrotem jeździ samochodem i może zamordować kolejną osobę. Polskie prawo jest super. Strasznie dużo statementów na tym kanale, ale niektóre trzeba powiedzieć głośno. Tymczasem jedziemy dalej. W ogóle tutaj jest park rowerowy Maximus Single Track. Są kamloty, które trzeba omijać i trzeba tam przejechać gdzieś w dół. Z tą rozklekotaną korbą dzisiaj nie. Zawrócę sobie. Dzisiaj nie po prostu. Wrócimy tu jeszcze kiedyś. Bo wydaje się to dosyć interesujące i w sumie absurdalne na składaku, jak patrzyłem w Google, że to jest jakaś rampa czy coś takiego, jakiś podjazd taki stromy. No to przecież ten łańcuch to mi zrobi takie piruety, że będę miał go w zębach za chwilę. Nie dzisiaj, kochani, nie dzisiaj. Dzisiaj afirmujmy sobie las pomału, póki to jeszcze jakoś jedzie. To za jakiś czas. O kurde, ła. Trzeba na hamulcu. I to takim mocno. Jest tak ciasno, że się nie mieszczę. No to by się przydało. GoPro. I to bardzo mocno. Ja pierdzielę. To jest jak coś widok poziomy przede mną. Ten zjazd jest tak stromy. Ja rozumiem strome zjazdy, ale z tego co widzę na drzewie, to jest element szlaku. No co prawda nie rowerowego, ale... Dobra, sprowadzę ten rower, jeszcze się wywalę i już w ogóle się skończy historia. Dobrze, udało mi się dotrzeć na dół. Oczywiście, że zjechałem w większości, trzymając obydwa hamulce. No ale na czymś takim, jakbym już miał to z sześćdziesiąt siedemdziesiąt na liczniku, zakładając, żebym przeżył pierwszą połowę, to czekałby mnie piach i taki wąski przejazd. No fajne miejsce, jak komuś się w sumie nie chce No nie wiem w sumie, <laughs> czego nie chcę. To nawet nie jest poziom adrenaliny, to jest po prostu coś, że wsiadasz i wiesz, że nie wyjedziesz. Bo masz aż tak małą szansę na to. A my tymczasem jedziemy tam dalej szlakiem. No jeszcze tego im brakowało w korbie. Przysięgam, że to wpadło tutaj samo. Taki... Sorry. To złapała moja korba. To jest dosłownie dłuższe niż łańcuch. A tam jest ulica z tego co słyszę, także... Jit. Jazda. No i to już jest chyba Czerwonak także. O, to jest fajne. O, jesteśmy idealnie między Kicinem a Czerwonakiem. Także myślę, że bardzo spoko. I tak się powoli jedzie po tej wsi. Serio, jest delikatnie z górki i siedzę sobie wychillowany. Just chilling, bro. Dobra, coś za mną jedzie, więc trzeba by odbić trochę do prawej i przestać udawać flaszos. Właściwie aż do głównej drogi, na której musimy skręcić w lewo. Dotoczyłem się samą siłą no, no impetu. Fizyką tak zwaną. Fantastyczne. Można się łatwo wywalić.